Rzeczywistość czy oczekiwania? <laughs> Witajcie kochani w kolejnym filmie. Ja tutaj roznegliżowana, ponieważ dzisiaj jest ten dzień, ten, ten wieczór, kiedy mam czas, żeby nagrać Wam haul z S H E I N. E, chłopaki co prawda jeszcze nie śpią, Franek musi się kąpać, ale oglądają tam jakiś program, więc ja mam czas, żeby Wam nagrać mm, ten haul. I stwierdziłam, że to będzie haul razem zmierzymy. I ja pół godziny dosłownie walczyłam, żeby to coś e, nawlec, tutaj to, ponieważ to było zupełnie na odwrót i to zupełnie do niczego nie pasowało. E, I stwierdziłam, że zrobię to tak, jak jest na zdjęciu. I słuchajcie, tutaj zawsze Wam na początku wrzucę w tym momencie zdjęcie danej rzeczy, tak żebyście widzieli, jakie były moje oczekiwania. No bo wiadomo, jak patrzymy na modelkę, to oczekujemy tego samego. Wiadomo, że e, ja zamawiam sobie rozmiary plus size i nie uważam, żeby kobiety w rozmiarze plus size mogły czuć się gorzej, mogły czuć się mniej atrakcyjne. Wręcz uważam odwrotnie, że jeżeli jest się atrakcyjnym, to tak jakby atrakcyjność nie wiąże się tylko ze słowem szczupły, czy wiecie, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, tylko dla mnie atrakcyjność to jest coś więcej niż tylko figura. To jest to, to jest serce i to jest pewność siebie, a mi tej pewności siebie ostatnio w ogóle nie brakuje. Eee, <laughs> dzięki Wam tak naprawdę. No i dlatego tu stoję roznegliżowana, stwierdziłam, że Wam pokażę. A co? Nic mi nie szkodzi, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, że pokazuję strój kąpielowy, ale w strojach kąpielowych również chodzimy na basen, więc tak samo jak ja idę na basen w takim stroju, tak samo tutaj przed Wami mogę się pokazać i ja nie mam z tym problemu zupełnie. Jak ktoś nie chce, niech nie ogląda, bo będzie kilka rzeczy tutaj. Natomiast reszta już to są takie normalne ubrania, a tylko ten strój jest taki kontrowersyjny, bym powiedziała. I tak, słuchajcie. Tak wygląda góra tego stroju. Ja miałam taki giga problem z zawiązaniem tego w ogóle. E, tu pod spodem są takie miseczki, wiecie, takie usztywniacze. Więc ja je chyba sobie wyjmę, bo ja w ogóle ten strój, pierwszy raz jak ja go mierzyłam, ja wysyłałam e, zdjęcia koleżance Emilowi i mówię, że coś tu nie gra, nie jest halo, bo to było zupełnie na odwrót. Te nitecz, te szlufki tutaj, ten, ten Ten paseczek był tak jakby w tą stronę, że się wiązało to na szyi. Ale jak możecie zobaczyć na modelce, jest to zawiązane właśnie tutaj na dole. I ja sobie to też zawiązałam tak jakby na szyję i tutaj dopiero związałam i tu ścisnęłam. Dzięki czemu no to yy, teraz jakoś sensownie wygląda. Wtedy to się w ogóle nijak nie układało. Ym, co mnie denerwuje, to jeszcze to, że trzeba tak jakby rozciągać to, bo mm, jak mocniej sobie tutaj na dole zwiążę, bo nie chcę, żeby mi coś tutaj się mm, wyskoczyło, poluzowało, chociaż ja mam mały biust, więc nie ma zupełnie problemu z tym. No. I e, dół do tego jest taki, jeżeli ktoś jest zgorszony w tym momencie, no to <laughs> przepraszam najmocniej, ale e, ja tak będę chodzić na basen. To jest dół. Mm. No i ten dół, on też nie jest jakiś tak mocno wycięty, wiecie, tak tutaj, że wszystko widać, tylko to jest dół taki e, w miarę sensowny. Tył tutaj też dosyć zakryty, więc myślę, że w środę, o ile nie przyjdą te dni, no to ja w tym stroju spokojnie sobie wyskoczę na basen, e, bo mój stary strój kąpielowy już niestety e, robi się taki rozciągnięty, już nie trzyma się tak jak powinien. No ja go mam trzy lata, dwa na pewno. Tutaj jeszcze drażni mnie właśnie to, że to trzeba ciągle tak jakby sobie podciągać, bo to o, to zejdzie na dół, to zejdzie na dół i wyglądamy dziwnie, nie? Więc tak, żeby to sobie co chwila tutaj poprawiać, ja to sobie chyba docelowo zeszyję, tak myślę, że to tutaj po prostu przyszyję do tej, do tego paska, nie? W tym miejscu, że to mi nie będzie tak jakby zjeżdżać już. Więc e, doszłam do tego w końcu. Pół godziny to przeciągałam, bo nie miałam agrafki i wiecie, nożyczkami to tam wpychałam. Straszne, no, więc tak. Taki to będzie mój strój e, teraz na basen. W sumie z początku ja byłam tak sceptycznie do tego nastawiona, bo on e, właśnie przez to, że to było na odwrót zawiązane, on w ogóle okropnie wyglądał. Więc e, tu widzę, że jakaś niteczka wychodzi. Więc tak, ale teraz mi się to nawet podoba, powiem Wam, że, że jest ok. I e, może jeszcze później e, zamówię sobie jakiś jeszcze Jeden, ale to już na pewno nie będzie taki odważny panterkowy, tylko to będzie już raczej jakiś czarny, bo ja z reguły preferuję czarne stroje, więc tamten też był czarny, więc chyba już teraz zamówię sobie czarny. Ale dajcie mi znać, co myślicie na ten temat. No ja mam niestety, jestem posiadaczką większego <laughs> brzucha niż biustu, więc biustu nie mam za dużego, ale mi się mój biust bardzo podoba. I wyciągnę chyba sobie te miseczki, te, te takie gąbeczki, bo one jakby zniekształ-, zniekształcają zupełnie biust, więc ja je po prostu... One w ogóle mają taki dziwny jakiś kształt okrągły i o, widzicie, tutaj takie jajo się robi i nie wiadomo za czym to tak naprawdę wygląda, więc ja je sobie wyciągnę i moje cycki będą wyglądały naturalnie i <laughs> będą się same trzymały. Dobra, już więcej Wam tu nie pozuję. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. No i to tutaj właśnie zjeżdża. Ale to nic, poprawimy. W ogóle bielizny i strojów kąpielowych w S H E I N nie można odsyłać. W poprzednim mierzymy już miałam bieliznę i niestety nie mogłam jej odesłać, no bo oni nie przyjmują zwrotów, bo jak my to już przymierzymy na gołe ciało, no to wiadomo, nie wolno tego odsyłać. W Bonprixie jest inaczej, w Bonprixie możecie odsyłać, a tutaj nie. Dobra. Więc tak, ja ściągam ten strój, no powiem Wam, że nawet mi się to podoba. Czemu nie? Dobra, drugą rzeczą, tutaj macie oczekiwania. A teraz rzeczywistość. To jest, słuchajcie, body. Ja się odsunę troszkę dalej. Ja mam do tego body ubrane spodnie. Takie normalne rurki. Um, słabo może to widzicie, a może i nie, ale nie mam tutaj też stanika do tego body i muszę sobie znaleźć taki jakiś stanik, który nie jest za bardzo zabudowany. To body w ogóle e, ściąga mnie tak jakby w dół. Ja bym chciała, żeby ono było tak wyżej, <laughs> żeby ten biust nie był tak na wierzchu. Ono natomiast przez to, że jest zapięte w y, kroku, no to ściąga w dół i mamy tutaj bardzo wszystko odkryte. Wydaje mi się, że mam za mały rozmiar, no bo tutaj też um, to powinno być chyba trochę wyżej. I to jest rozmiar chyba jeden iks el i on jest za mały z tego względu, znaczy się wiecie, tutaj jest wszystko ok. Tutaj body jak body, opina się ładnie, fajnie pasuje, ale właśnie wciąga mm, tak jakby w, w, w dół. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, no po prostu ściąga się w dół, więc ja musiałabym je podciągać ciągle do góry i tak, żeby tutaj mi za chwilę jakiś cycek z boku nie wyskoczył. E, ale jest ono mega fajne, mega seksowne i e, właśnie fajnie Fajnie ono by wyglądało właśnie do takiej, wiecie, jakiejś marynarki, um, nawet mi się wydaje, że do pracy, no tylko gdyby nie było tak mocno ściągnięte w dół. Ja je sobie odepnę. <laughs> Nie będę wam tego pokazywać, ale je sobie odepnę. Ono jest na takie trzy guziczki. I teraz ja je sobie podciągnę do góry, zapnę schowane w spodnie. <laughs> Nadal ono jest schowane w spodnie, ale no nie jest zapięte tam, gdzie powinno być. O! I teraz wygląda zupełnie, zupełnie inaczej, bo tutaj wszystko sobie podniosłam do góry. Tylko właśnie wydaje mi się, że dlaczego to jest, jak to zapnę na dole, dlaczego to jest na długość? Um, takie dziwne, nie wiem, nie rozumiem tego. Ale mega mi się podoba. Yy, I spróbuję sobie zamówić większy rozmiar. Tylko znowuż przy większym rozmiarze to ja się boję, że tutaj wszystko będzie luźne i że tutaj mi będzie latać. Nie wiem też, jaki stanik do tego mogłabym... Prawda! Jaki stanik do tego mogłabym założyć? No, bez stanika, e, nie wiem, to ewentualnie na jakąś imprezę, a ja na imprezę nie chodzę. Chociaż może, może, nie wiem. Mm. Mega fajne jest to. I jak tutaj możecie zobaczyć, tutaj jest taka koronka. Tu jest taka koronka naszywana na ten materiał. Ten materiał jest prążkowany. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale mega to wygląda. I ta koronka jest taka jakby bardzo dobrze wykonana, naprawdę. Mega mi się podoba. No. Więc tak, to jest druga rzecz, ale odeślę, tak jak powiedziałam, i zamówię sobie większy rozmiar, zobaczymy. Nie wiem. Zobaczymy, może ten większy rozmiar coś tutaj zadziała, no bo nie chciałabym tego nosić włożonego tylko w spodnie i, yy, i nic więcej, tak? Bo w pewnym momencie mogłoby mi to się wysunąć, no i jakby to wyglądało nawet w pracy na imprezie. Nie wiem, ciągle bym musiała uważać, że coś mi tutaj zaraz się wysunie. W tym haulu będą prawie same czarne rzeczy. Tutaj macie teraz, jakie miałam oczekiwania. A tutaj macie rzeczywistość. To jest czarna sukienka. Um, długość, no odejdę, o, długość mm, przykrywa kolano.
Więc tak, tak się prezentuje. I słuchajcie, co jest fajnego w tej sukience, to jest to, że ona ma dwie takie tutaj szlóweczki, takie kawałki, jakby to wam pokazać z daleka, takie kawałki materiału doszyte po bokach tutaj. I teraz tak, robimy taki myk, zawiązujemy te kawałki materiału sobie tutaj na brzuchu. I to może wam tutaj zwisać, bądź też nie. Można sobie zrobić kokardkę, można, yy, nie wiem, kokardka bardziej jeszcze zakrywa brzuch. Można to puścić luzem, chociaż nie wiem, jak wygląda lepiej, czy puszczone luzem chyba. Czy kokardka, muszę sama się przyjrzeć sobie w lustrze. Nie wiem. Mi się podoba puszczone tak luzem, bo tak jakby tutaj, e, nie wiem, wyrównuję tą całość. E, I pokażę wam. Tutaj jest ona zakładana tak jakby kop-, kopertowo, nie? Widzicie? Na zakładkę. E, a dół, dół wygląda w ten sposób właśnie, więc tutaj można sobie to w różny sposób zawiązać. Tutaj macie mój brzuch. Fajna to jest opcja dla osób, które właśnie mają większy brzuszek, tak jak ja. Czy można sobie to w ten sposób zrobić? Tam na zdjęciu jest pokazane, że to jest tak jakby wyżej pociągnięte w ten sposób, żeby te marszczenia tutaj się porobiły przez, przez ten właśnie proces pociągnięcia tego wyżej. Robią nam się takie marszczenia po boku i wtedy właśnie boki wyglądają fajnie. Tutaj tak jakby zlewa się to w jedną całość.
Mama, ja nie umiem.
No, więc tak ona wygląda. Tutaj ma takie fajne założenie. Ja tutaj mam taki stanik, ten mój sportowy, też z S H E I N, ale do niej pewnie bym założyła jakiś inny, chociaż to też nie wygląda źle, jak tutaj trochę koronki wystaje, jakoś strasznie to nie wygląda. Więc w ten sposób, tyłek w ten sposób, więc tak. Tak ona się prezentuje. Ja mam gołe nogi do tego, ale wiadomo, jakbym założyła jakieś ładne buty czy coś, no to wyglądałoby to e, dużo lepiej. Ja nie wiem, czy ja mam ją sobie zostawiać, czy też nie. Dajcie mi znać w komentarzach, bo mam jeszcze trochę czasu na odesłanie. Em, nie wiem, dajcie mi znać. Tu fajne jest to właśnie, że możemy zakryć wszelkie mankamenty figury i naprawdę nie wygląda to źle. A jak puścimy to sobie luzem, też wygląda to naprawdę spoko moim zdaniem. Do tego marynarka, e, i, i można lecieć, nie? Właśnie. Ja mam marynarkę, tylko gdzie ja ją mam?
Poczekajcie, znajdę. Dobra, mam i marynarkę. To jest marynarka, zaraz wam powiem w jakim rozmiarze. dwa iks el. Wzięłam sobie większą z tego względu, żeby była luźna. Bo ja mam szerokie plecy a... i chciałam, żeby była luźna. Ale patrzcie, góra jest ok. Jak bierzemy sobie marynarkę, to powinniśmy tak założyć ręce i tutaj powinno być wszystko ok, nie rozrywać się na plecach, tak? <laughs> Więc u mnie jest w porządku, tak jakby na plecach, ale mm, ona ma za długie rękawy i w ogóle jest taka jakaś wielka, mi się wydaje. Coś tutaj nie zagrało. O, proszę bardzo, ona nie jest wyprasowana, więc tym się nie sugerujcie. Nawet jak tutaj zapnę sobie guziki. No i właśnie tą marynarkę zamówiłam sobie do pracy, no ale tak jak powiedziałam, jej nie ubrałam, bo e, nie miałam jej wyprasowane, a teraz nie będę jej prasować, szkoda prądu, odsyłam ją po prostu, bo coś tutaj nie pasuje. Jest mi zupełnie niepotrzebna. Jak będę szła do jakiejkolwiek innej pracy, to sobie zamówię marynarki, ale może w jakichś kolorach, może w fioletach i tak dalej. Więc tak, i tutaj ona ma giga długie rękawy. Widzicie? Do pół ręki ma um, rękaw, więc bardzo długie te rękawy. Um, mi się wydaje przez to, że jest właśnie w tym, w tym rozmiarze, to ma takie długie rękawy, ale no to nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie wielkość marynarki na rękaw, nie mam pojęcia. Natomiast no tą marynarkę odsyłam bez żadnego w ogóle zastanowienia, bo ona kosztowała sto dwadzieścia ileś złotych, więc niestety odsyłamy. A tą sukienkę dajcie mi znać, czy zostawić, czy też nie, czy nie wiem, na jakieś wyjścia, może do pracy, czy byście nosili coś takiego, czy też nie. Dajcie mi znać w komentarzach. I pokażę Wam kolejną sukienkę teraz. I kolejna sukienka też w kolorze czarnym. Ja uwielbiam kolor czarny. Nie będę ukrywać, uwielbiam też fioletowy, uwielbiam czerwony, ale czarny no to jest um, ostatnio najbardziej mój ulubiony kolor, który chciałabym nosić. I to jest sukienka, która wygląda tak. Już Wam ją pokazuję. E, tutaj zobaczycie przebitki tego, mm, jakie są oczekiwania. No, a to jest rzeczywistość. I słuchajcie, to jest taka sukienka bardziej na lato. Powiedziałabym mm, elegancka, ale też można by ją było ubrać na plażę ym, i bez problemu by się nadawała. Ma tutaj taki y, rozporek, który dodaje trochę pazura jej, ale też ładnie to wygląda i nawet przy takiej figurze jak moja nie wygląda to źle. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Ona też ma tutaj, zobaczcie, tak jakby w okolicy brzucha takie ściągania z góry i z dołu, takie ściągnięcia, marszczenia, tak jakby to było ściągane właśnie ten materiał do środka. To tak jakby tutaj to wygląda jak e, zaplecione, przełożone jedno przez drugie, bo nawet zobaczcie, te guziki idą z tej strony, a potem one są tutaj, więc e, nie wiem, jaki zabieg tutaj został e, użyty, no ale jest to tak jakby przekładane. No i um, fajna ona jest, podoba mi się, no. Nie wiem, czy ją zostawić sobie, czy odesłać, ale ta akurat mi się podoba. Ja bym może jeszcze zaryzykowała z e, rozmiarem o jeden większy, bo ona jest dosyć tutaj opięta na brzuchu, chociaż ja teraz jestem też przed miesiączką, więc ten mój brzuch jest dosyć taki, wiecie, na, nabity. Natomiast y, może rozmiar więc większa, bo ona też tutaj tak jakby się mm, rozszerza ten materiał sam z siebie, a jakbym wzięła sobie rozmiar większą, no to y, nie bałabym się, że ten guzik mi się zaraz odepnie, a w tej chwili mam takie wrażenie, że ten guzik mi się za chwilę tutaj na dole odepnie, bo on, y, on tu jest zeszyty, tak? I tutaj nie ma możliwości, żeby coś się wydarzyło, <laughs> ale no bałabym się, że to mi tu pęknie czy coś. Ja mam szerokie biodra e, i no niestety tutaj w biodrach ona jest taka, wiecie, znaczy się pociągnę ją, tak? To jest, ona ma też sporo elastanu, ale no zobaczymy. Dajcie mi znać, co myślicie o niej. Bardzo fajna. Wydaje mi się, że jest naprawdę spoko, elegancka, więc też ma dekolt w serek, więc fajnie. Mm, no. To jest... Yy, czekajcie, to jest dwie sukienki w sumie są. Yy, ta i ta. Yy, marynarka i jeszcze muszę iść po piżamę właśnie. I słuchajcie, piżama, koszulka nocna taka, w takim różowo-czarnym kolorze. Wydaje mi się, że mi ładnie pasuje dzisiaj do tego makijażu. Pasuje to, no. I ona jest taką koszulką. O, proszę bardzo, przed kolano. Tutaj na dole ma też taką koronkę. Tutaj ma pod biustem taką gumkę, więc wszystko fajnie tutaj się odcina. No. I tą piżamę ja już miałam na sobie, więc <laughs> dlatego ją przyniosłam z pokoju. I co jeszcze, słuchajcie, jeszcze mam kilka rzeczy.
Do pokazania, ja już nie będę zmieniać tutaj e, stroju. Pokażę Wam, co jeszcze. Tutaj mamy rajstopy. To są rajstopy. Co to jest w ogóle za rozmiar? Ja już nie pamiętam. E, to są rajstopy. osiemdziesiąt pięć procent nylon i piętnaście procent e, Jezu. Elastan. Tak. Tego wiecie, tego spandexu, co tu... Nie wiem, czy to jest to samo, czy spandex, a elastan to jest to samo, ale to są takie kryjące rajstopy, ja już nie będę ich mierzyć. I te rajstopy ja sobie zostawię. Przymierzę je sobie, jak będę miała jakąś okazję ku temu. Ale no to są takie ciemne, kryjące rajstopy. Ja takie rajstopy właśnie kryjące nosiłam do pracy, bo nie wyobrażam sobie w innych, <laughs> nie wiem, jestem jakoś przyzwyczajona do takich kryjących i, i po prostu takie nosiłam. Takie sobie właśnie też zamówiłam. No ale niestety przydadzą się do kolejnej pracy, a więc chociaż nie wiem, czy będę, gdzie będę pracować i czy będę musiała mieć jakiś strój formalny. Mam nadzieję, że nie, że będę mogła sobie poszaleć zakupowo ym, i nosić nie tylko białe koszule. Dobra, i słuchajcie dalej. I zamówiłam sobie dwie śmieszne rzeczy. To w ogóle tutaj wam szeleszczę, ale to są <laughs> takie mega śmiechowe rzeczy. Masakra. Ja to otworzę, poszeleszczę tutaj troszkę. No niestety to, to jest poliester, jedno i drugie, sto procent poliestru. Ale zaraz, drugie to jest też, yy, nie, to tak, też poliester, przeczytałam. Patrzcie na to. <laughs> Pękniecie ze śmiechu. Patrzcie na to. Jezu, ja nie mogę tego założyć, ja mam za wielki łeb. <laughs> O matko jedyna. Patrzcie, ja mam za wielką głowę. Patrzcie na to. <laughs> O Jezu, jestem w szoku. Słuchajcie, ja zawsze chciałam, jeszcze kolczyk mi spada, ja zawsze chciałam sobie zamówić takie opaski na włosy właśnie do, e, no, do makijażu i do, mm, do makijażu, do maseczek. <laughs> Ale teraz śmiesznie wyglądam w ogóle, jak, nie wiem. <laughs> Tu jest taki napis jeszcze, ja go mam do góry nogami, czekajcie. O M G tutaj jest napisane i wykrzykniki, więc tak, to są takie opaski do maseczek. Jezu, boli mnie ucho znowuż.
Mm. <laughs> No, mega fajne i mega śmieszne. No i ja nie chciałam tej różowej sobie brać, ale nie było innych kolorów i sobie myślę, dobra, przecież to jest tylko opaska na włosy. I ona bardzo fajnie ściąga tutaj wszystkie włosy, przez to chyba, że jest taka ciasna. Ja mam też dużą głowę, więc... <laughs> Nie, nie mogę z siebie, naprawdę. <laughs> To jest dopiero numer. Czekajcie, jak ja bym to musiała założyć, żeby ten napis był dobrze. Zaraz mi cały podkład tutaj się zetrze. Tak, tak chyba. Tak będzie ok. Więc tak, teraz ja będę wyglądać w ten sposób. Nie no, fajne to jest, mega. Śmiechowe. Um, pasuje mi kolorystycznie, więc wszystko gra. No i taka, słuchajcie, opaska, e, ona jest mega miła. Tylko zobaczymy, jak długo to będzie taki miły ten materiał w ogóle. Jezus. Złaź z moich włosów jakieś poprochy białe. Miało mi pomóc, a nie zaszkodzić. No, yy, podejrzewam, że długo to nie będzie takie milusie. No, ale <laughs> śmieszne. siedem złotych ona kosztowała. No to sobie zostawię na pewno. Tą piżamę sobie też zostawię, bo jest mega fajna, mega mi się podoba. Jest cieniutka, co prawda, bardzo cieniutka, ale no fajna. Teraz patrzcie na to, teraz jest druga mm, opaska czarna. O, ta już jest większa. Ta już jest sporo większa. Tutaj już nie ma problemów. O. I tutaj mamy taką czarną, w tej czarnej wyglądam, tak? Tu ją sobie z... O, o, i to jeszcze można przesuwać, tą kokardę. Tu ją sobie założę na środek. Więc tak, teraz będę w takich mm, opaskach nakładać sobie maseczki, robić peelingi i przynajmniej nie ufajdam sobie całych włosów, jak to zwykle bywało. Mm, chcę sobie jeszcze zamówić taki turban na głowę. Yy, wiecie, taki, że jak nałożę sobie maskę na włosy, no to mogę z nim chodzić. Ja zawsze chodzę z ręcznikiem. Ja mam wielkie ręczniki yy, kąpielowe takie. Nie mam, znaczy się mam takie mniejsze, ale te mniejsze znowu już nie chwycą mi całych włosów. Ja trochę tych włosów mam. I yy, te duże ręczniki kąpielowe, one wtedy mi spadają do tyłu i ciągną mi te włosy tutaj. Ja szybko muszę biec je suszyć, bo ja czuję, że to mi włosy wyrywa. I właśnie ten turban jeszcze chcę sobie zamówić. Jak będę sobie zamawiać tą większą sukienkę, bo chyba wezmę większą. Ale dajcie mi znać, co myślicie. Mm, jeden rozmiar większą, właśnie tą z tymi guzikami, to wtedy sobie zamówię taki turban, bo teraz go nie mogłam znaleźć. Więc tak, to jest druga um, Opaseczka też chyba siedem złotych. Ja Wam linki wszystkie zostawię pod spodem. Obiecuję, teraz mam na to czas. I w gratisie dostałam, słuchajcie, taki tutaj oto niebieski ręczniczek. To jest niestety poliester i nylon, więc to nie jest jakiś szałowy skład, ale mamy tutaj taki um, kwadratowy, przepraszam, prostokątny, Jezu Ewa. Prostokątny ręczniczek. Jak go złożymy na pół, to wygląda on tak i to jest ręczniczek do mycia, do wycierania twarzy, tak? Więc no też jest taki mięciusi, no ale też sztuczne materiały takie są niestety. Więc takie mam teraz fajne e, akcesoria. Nie no, ten ręczniczek jest spoko, słuchajcie. Wypiorę go kilka razy, to on też nie będzie taki mięciusi. Ja też nie lubię sobie wycierać twarzy takimi... Wydaje mi się, że to wtedy jakbym misia przykładała po prostu do buzi, nie wiem. Dajcie mi znać, czy macie coś takiego. Dla mnie ręcznik musi być to taki normalny ręcznik. Ja mam ręczniki z Lidla i nie wiem, tych takich mięciutkich. One niby są lepsze, ale jakoś tak nie, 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 nie przepadam. Ale tego biorę do łazienki, przepiorę go i będę używać do twarzy, zobaczymy. No, więc tak. To by było wszystko, słuchajcie, w końcu. Franek się nie może doczekać, bo chce już iść spać. To jest moje całe zamówienie, ja bym najchętniej już w tej piżamie została, ale się jeszcze przebiorę, bo mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Wykąpię Franka. Mm. I będę montować dla was filmy. A jutro, Jezu, jutro ja mam tyle rzeczy też do ogarnięcia, muszę sobie spisać wszystko. Ach, ciężko, ciężko. Powiem wam, że teraz mam tyle e, rzeczy do załatwiania i tyle spraw na głowie, że, że nie macie pojęcia. Dobra, napiszcie mi pod spodem, co myślicie o tych rzeczach, co mam sobie zostawić, co mam odesłać. Powiedziałam już wam mniej więcej, co mi się podoba, a co mi nie pasuje. Mm, dajcie mi znać, czy macie coś z tych, napiszcie mi, co myślicie o tych opaskach. Ja uważam, że one są mega słodkie. I to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło, pa!